Witam Was, czas na kolejną przejażdżkę. Przemysław Menziński, kandydat do Barczewskiej Rady Miasta, okręg numer 4.
4.
A za chwilę na ten okręg, na ten między innymi okręg zajedziemy, to jest Osiedle Słoneczne.
Tak, i tam jeszcze ulica Kasprowicza.
Przedsiębiorca, sportowiec. A co Ciebie pchnęło do tego, żeby powalczyć o bycie radnym? Co Cię w tym zafascynowało?
No więc tak, zacząłeś od przedsiębiorcy.
Jeśli tak jest.
Tak, jestem osobą zaufania publicznego, bo jestem fizjoterapeutą, masażystą. Więc z moimi pacjentami na różne tematy podczas wizyt rozmawiamy. Wiele razy słyszałem, to nie tylko wcześniej, dzisiaj czy wczoraj, wiele słyszałem właśnie, że to właśnie spróbuj pan do rady kandydować, bo takich ludzi młodych trzeba, nie? To jest od moich pacjentów.
Czy oni zauważyli, że umiesz słuchać?
Tak, zawsze mówię, że jestem świetny.
Ale słuchać to za mało.
Dokładnie, słuchać to jest za mało. Właśnie, żeby to później wykorzystać i przekazać dalej gdzieś, żeby to się rozrosło w ciekawym kierunku, to to jest sztuka. I właśnie sztuką właśnie jest działanie. Jeżeli chodzi o moją osobę jeszcze, jestem, tak, sportowiec.
Sportowiec.
Jestem takim, no jak mieszkam w Barczewie 11 lat, to jestem takim animatorem,
A jak tutaj trafiłeś, tak z ciekawości?
że tak powiem, unikam dużych miast.
Mhm.
Nie lubię korków, nie lubię świateł na przejściach, gdzie wyjście do sklepu to jest więcej na światłach spędzone niż w sklepie. Więc te Barczewo kojarzyłem z wyścigów rowerowych, bo trenowałem kolarstwo. Tutaj przyjeżdżałem i udawało się nawet na podium stawać. I, że tak powiem, przyciągnęła mnie atrakcyjna cena mieszkań niedaleko miasta. I tutaj właśnie bardzo... Cofa. I tutaj właśnie sprowadziłem się, bo żonę mam też z moich kierunków, czyli z Podmorąga jesteśmy. No i 11 lat tutaj działamy. Działamy dlatego, że... Dlaczego działamy? Bo wprowadzając się tutaj zainicjowałem bieganie. Stworzyłem grupę biegową, stworzyłem Barczewo Biega jako stowarzyszenie. Zorganizowaliśmy wiele biegów ulicznych.
Mhm.
Było bardzo fajne przedsięwzięcie. Trochę COVID nam trochę tym popsuł, wiadomo, bo zakaz było sportu amatorskiego. I zaczęliśmy po prostu fajną grupką tworzyć taką społeczność. I tak to właśnie jestem już tutaj ten 11 rok. Uważam się za takiego animatora społecznego, gdzie naprawdę wchodzę w różne akcje, wolontariaty, Choćby 2 lata temu biegliśmy właśnie z Barczewa do Warszawy, tak? Gdzie takiego, tak, także wchodzimy w takie inicjatywy, nie boję się takich akcji, uwielbiam to, uwielbiam ludziom pomagać i działać z nimi, dla nich.
Pomagając. Mhm. Dobra. Powiedziałeś, że wsłuchujesz się w to, co mówią ludzie i to wsłuchiwanie spowodowało, że pomyślałeś sobie, aha, jest tyle do zrobienia, jest tyle narzekania. Jeśli tak, to na co mieszkańcy Barczewa, twoi klienci narzekają?
Skoro jesteśmy tutaj na osiedlu słonecznym, mam bardzo,
Nawet możemy się zatrzymać na chwilę.
to myślę, że można sobie tu wjechać. Po prawej jest parking, po lewej też jest parking.
Mhm.
Tutaj jest akurat ciekawe miejsce, jest tutaj właśnie po lewej stronie, ale nie ma miejsca właśnie. Ale jest tam dalej jakieś.
Nie ma miejsca?
Tam...
Czy to oznacza, że jednym z twoich punktów to będzie...
Tak jest, dokładnie do tego dążę właśnie.
Aha, to już dlatego tu...
Więc myślę, że może tu przy garażach się gdzieś zatrzymać. Więc tak, najpierw zacznijmy od mojego okręgu, gdzie kandyduję. Liczę na przychylność głosów mieszkańców tego osiedla. Widziałem ich duże potrzeby, jeśli chodzi o właśnie te miejsca parkingowe. Tu za nami jest Lewiatan. Jest tam taka zatoka wysypana piachem, tak. Mogła ona by być nie taką zatoką postojową.
A ona była jako propozycja w budżecie obywatelskim? To jest to miejsce?
Tak, tak jest, dokładnie tak. Ale niestety nie przeszło ilością głosów. Natomiast to miejsce jest bardzo fajne. Natomiast można by było pomyśleć, żeby to nie było tylko zatoką, ale i parkingiem z miejscami postojowymi, pod brukiem na twardą nawierzchnią wyłożone, ewentualnie ogrodzić barierkami, żeby mieszkańcy dalej nie wjeżdżali, bo wiadomo, że jak nie ma czasami szlabanu, to wszyscy jadą jak najbliżej domu, jak najbliżej sklepu, a tutaj też trzeba uszanować tą zieleń.
Mhm.
I jeżeli chodzi o ten odcinek, jeżeli było to z budżetu obywatelskiego, a wiemy, że fontanna była też z budżetu obywatelskiego, ona wygrała i nie dojdzie do realizacji tego,
Nie ma pieniędzy?
no nie do końca nie ma. Chodzi o to, że nie dojdzie do realizacji tego zadania z budżetu obywatelskiego, dlatego że spowolniona praca urzędu z firmą, może przedsiębiorcą, który miał wykonać ten projekt, no to czasu trwała trochę zbyt dużo. No i kwota, która była wystarczającą kwotą, okazało się, że jest czterokrotną większą, więc kolejnym programem właśnie był to właśnie ten budżet na ten parking i można by było poświęcić te pieniądze na takie przesunięcie.
Przeznaczona za... Mhm. Przemek, a czy takie osiedle, w którym są bloki, to jest jakaś taka szczególna specyfika tego miejsca wymagająca, nie wiem, rozwiązywania jakichś szczególnych problemów, czy po prostu jest to część Barczewa?
Jest to, no wiadomo, nasze miasto jest różnie położone wzdłuż jednej ulicy. Jest silne centrum miasta, gdzie powinno być blisko urzędu, a jest przeniesione bardziej tutaj, gdzie są sklepy. Natomiast w takich blokowiskach, jak to można powiedzieć, bo jest tutaj 13 bloków na osiedlu, jest ciasno, więc walka o miejsca są w szczególności po pracy. Nie ukrywam, że świadomość ludzka jest taka, że kiedyś można było dziecko wypuścić sobie w teren i zawsze przychodziło, bezpiecznie było. Teraz ta telewizja, to wszystko nagłośnienia porwania, pobicia i takie tematy, więc trochę to bezpieczeństwo się przykurczyło. I stworzenie tutaj akurat jechaliśmy na osiedlu Słonecznym, było fajne miejsce przed czwórką. Jest to plac zabaw. Myślę, że trzeba by było zmodernizować go, wymienić
A to nie jest tak, że to są spółdzielcze tereny i miasto, że tak powiem, nic do tego?
ten piach. Właśnie nie, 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 nie.
Nie?
Sprawdziłem ten teren. 2/3 tej działki, tego placu zabaw jest działką gminną.
Dobra, Przemek, co dalej? Bo samymi parkingami i...
No dobra. Mamy parking, mamy modernizacja placu zabaw, ogrodzenie go, żeby zwierzęta nie korzystały z placu zabaw, tylko dzieci. Dalej, mamy na przykład jeszcze ulicę wjazd na osiedle Słoneczne od Orlenu. Jest to odcinek asfaltowej drogi. Tu już bardziej mówimy już wychodzenie poza, bo tu już współpraca i dialog musi być między urzędem a spółdzielnią mieszkaniową. Już kiedyś były próby do przejęcia tej drogi przez Urząd Miasta
Czyli co, próba porozumienia się tak, żeby...
ze spółdzielnią tak, że przykładowo przekazujemy za jakąś określoną kwotą tą drogę, ten odcinek drogi, wy jako miasto gwarantujecie, że zmienicie nawierzchnię, zrobicie, poszerzycie ją na poczet zbudowaniu zatok postojowych, czyli automatycznie parkingi też wzrosną, przejezdność, bezpieczeństwo też wzrośnie, bo będzie lepsza jakość, bo tam dziury są głębokie, często się robi. I modernizacja chodnika, który jest tam za lipami w formie usprawnienia tego ciągu. Dalej, jeżeli chodzi o takie potrzeby,
Przemek, to może ja przerwę, bo użyłeś hasła dialog i współpraca, bo to jest hasło waszego komitetu wyborczego, Nasza Gmina Barczewo.
tak, przewodnie takie, tak.
O, właśnie pojawiły się wasze banery, wasz kandydat na burmistrza Przemek.
No, wczoraj chłopacy wywieszali, także
A z perspektywy młodego człowieka, bo jesteś młodym człowiekiem, Rozmawiasz ze swoimi rówieśnikami, to czego młodzi ludzie w Barczewie potrzebują? Czego im brakuje? Na co mógłbyś mieć wpływ? Coś zaproponować, zmienić?
Jak na początku wspomnieliśmy, jestem sportowcem, jestem aktywną osobą, więc
No na brak infrastruktury chyba nie możecie narzekać.
narzekać nie do końca, ale już tłumaczę.
Mhm.
Byłem kiedyś animatorem sportu na Orliku. Był projekt Orliki, tak, mamy 3 Orliki, piękne obiekty, ale nie tylko mówimy o Orlikach, bo każde sołectwo ma jakiś plac zabaw, boisko, może niekoniecznie wymiarowe, tak, ale jest gdzieś się spędza ten czas, dzieciaki biegają czy grają w piłkę, więc stworzenie takiego oddzielnego stanowiska z takim powołaniem jako koordynator sportu, który odpowiada, że Przemek, tutaj mamy, albo przychodzi do takiego radnego, który jest jakiś tam też powiązany ze sportem i mówi: Przemek, słuchaj, chcemy zrobić, mamy gdzieś tam, jest zielone światło na dofinansowania z Unii, czy tam z Urzędu Marszałkowskiego, czy Wojewódzkiego, zrobienie jakiejś imprezy fajnej, nie?
Mhm.
I taki animator, taki koordynator sportu prowadziłby od początku, on by szukał tych pieniędzy razem z tam osobą, która zajmuje się dofinansowaniami zewnętrznymi w mieście, żeby organizować właśnie takie imprezy, bo tak organizowanie imprez w naszych sołectwach, w naszej gminie, w centrum miasta, mamy te orliki, obiekty mamy, ale to zwiększy naszą atrakcyjność. A jak atrakcyjność zwiększa, nie ukrywam, że jak wprowadzałem się do tego miasta, to było mi fajnie, lekko, wszędzie blisko, do lasu, na spacer, do sklepu. Natomiast brakuje tego łącznika, żeby coś tu się więcej działo w tym sporcie. Gdzie Sebastian, który prowadzi PISę, on całe życie oddaje swoje. To jest naprawdę, to nie tylko jest trener, ale społecznik, który naprawdę więcej czasu swojego poświęca, ale żeby jeszcze inne komórki pobudzić. Organizowanie, ja organizowałem te biegi uliczne, teraz zawody rowerowe wskrzesiłem w Barczewie po wielu, wielu latach, MTB, i niedługo nawet robimy kolejne w kwietniu.
Mhm.
Organizowanie właśnie takich inicjatyw mniejszych, nie wiem, przykładowo turniej darta, gdzie przyciągnie osoby już nie takie dzieciaki, że tak powiem do 20, ale już ich rodziców. Bo każdy lubi czy darta, kręgle, w tym, żeby zorganizować turniej darta, nie musi być jakiś konkretny bar, ale może to być na hali na przykład, tak? Także obiekty, hale mamy. Cykliczne imprezy, to by zwiększyło atrakcyjność osób, atrakcyjność naszego po prostu środowiska.
Powiedz, gdzie, jakby w którym miejscu w Radzie? No bo Rada to są oczywiście komisje, no, co daje możliwość działania, pewnie zgodnie z zainteresowaniami. Rozumiem, że i ten sport,
Zdrowie, sport, profilaktyka.
zdrowie, sport, profilaktyka.
Tak jest.
A coś o przychodni zdrowia może w związku z tym?
Jeśli chodzi o przychodnie zdrowia, są...
Bo rozpoczął się proces jej modernizacji, restrukturyzacji. Zmieniła się na zewnątrz.
Tak.
Czasami słychać, że w środku jeszcze nie działa tak, jak powinna.
Doszło do zmiany kadry. Czy to było słuszne, czy to było konieczne, czy to było potrzebne dla nas mieszkańców? Pytanie, czy było w cudzysłowie referendum, że my jako mieszkańcy jesteśmy niezadowoleni z tych lekarzy.
No, Przemek, było sporo głosów negatywnych, to...
Tak, a teraz pytanie, jak teraz to jest odbierane?
Mhm.
Teraz też jest tak samo, tylko że wtedy lekarze...
Czyli uważasz, że nic się nie zmieniło?
Moim zdaniem, jeżeli ja dzwonię do lekarza i mam wizytę za tydzień, a moje dziecko chodzi do przedszkola, to tylko zostaje mi prywatna wizyta.
Mhm.
Ja wiem, że oni mi odmówią.
No dobrze, to pomysł, co zmienić, żeby było lepiej. To jest kwestia lepszej organizacji pracy. Pojawiły się informacje o konkurencji, która miałaby się w Barczewie pojawić.
Powiem tak, konkurencja zawsze jest jak najbardziej na plus, ze względu na to, że rozwija się, że tak powiem, inny sektor, tak? Czyli ten przychodnia na przykład, modernizacja.
Mhm.
Tutaj mówimy o, dalej wracamy do takiego stanowiska w urzędzie, która by zajmowała się dofinansowaniem, pozyskiwaniem funduszy z Narodowego, z NFZ-u czy z Ministerstwa Zdrowia i Sportu, Turystyki, tak? Tu osoba musi wiedzieć, że jest taka możliwość pozyskania tych pieniędzy i wtedy gdzieś wchodzimy w ten konkretny segment i idziemy na przykład w profilaktykę 30+, 50+, czy w dzieci, tak?
No ale to chyba realizacja tego programu właśnie 40+, czy jakoś tak spowodowała, że w przychodni, że jakby pojawiły się takie badania, które spowodowały kolejki w przychodni?
A jak nie mam 40 lat i co wtedy? Jestem pomijany.
Aha.
No a nie ukrywajmy, jestem przedsiębiorcą, więc swój czas dużo poświęcam na usprawnianiu moich pacjentów i muszą długo czekać na kolejki.
Czyli?
No, świadczę usługi prywatne, ale no, naprawdę ludzie nie mogą tak długo czekać, nie?
Dobra, Przemek, to twoim zdaniem jaki powinien być radny? Jakie powinien mieć cechy, które zapewniłyby skuteczność działania?
Ja mogę powiedzieć, jak ja to widzę i jak ja chciałbym, jeżeli dostanę możliwość bycia radnym na kolejną kadencję.
To jakim chciałbyś być radnym? Jakim będziesz radnym?
Więc tak, radny to jest osoba Ja może to dziwnie nazwę, ale jak sołtys. Sołtys ma swoje sołectwo i on wie, co się dzieje u niego na wsi, w sołectwie. On jest tym takim najważniejszą osobą, która łączy to wszystko między sołectwem a gminą. Tak samo radny. Jeżeli radny ma swój głos, swój okręg, to on musi rozmawiać z animatorami społecznymi. Są takie osoby na osiedlu słonecznym, które chcą działać, mają pomysły, a nie ukrywajmy, że osoby, które może już zawodowo już nie muszą pracować, więc one mają najwięcej tego czasu, więc
Czyli wykorzystanie takiego potencjału, tak?
tak jest, dokładnie. Srebrna gospodarka, <laughs> że tak powiem. Jeżeli chodzi o właśnie rozmowy z takimi spotkania i powoli wdrażaniu tych pomysłów, które mogą być naprawdę bardzo ciekawe. Także kontakt z całym otoczeniem, spotkania z ludźmi. Ja rozumiem, że na moim okręgu to jest wspólnota, spółdzielnia, tak, ale
No tak, ale jesteś radnym, jesteś. Możesz być radnym u siebie w okręgu, ale także no, radnym, który będzie dbał o całe miasto, całą gminę.
tak, natomiast żeby dostać się do rady, to muszę najpierw przekonać swoich wyborców, żeby mi zaufali i wtedy idę, realizując swój program, realizuję również mojego komitetu, z którego startuję, tak? Więc dzięki nim będę mógł działać nie tylko dla swojego okręgu, ale dla całego miasta. Także trochę tu, trochę tu, żeby nie było jak jest teraz, gdzie za wiele, za wiele mógłbym rzec, że może coś się dzieje, ale to już dawno już powinno być zrobione, a nie niebawem 7 kwietnia i wszystko, które mogło być rzeczy już wiele, wiele wcześniej realizowane, są na ostatni gwizdek. Czyli jakby powiedzmy kończy się termin pozyskania funduszy i musimy szybko coś zacząć robić. No nie, na szybko to nie powinno się tak robić na szybko.
Przemek, wystartowałeś z tego komitetu, bo ludzie z tego komitetu ci zaproponowali, czy może w drugą stronę uznałeś, że ta ekipa, z którą idziesz do boju, to jest ekipa, która może spowodować no, rozwój gminy?
Powiem tak, komitet jest młody, ambitny, są też aktualni radni. Dostałem propozycję od nich. Nie ukrywam, że uśmiechnąłem się, bo wiedziałem, kto tam idzie. Mam z nim...
A kiedy zapadła decyzja o kandydowaniu? To jest kwestia ostatniego miesiąca, miesięcy, a może dłuższego czasu?
A jeżeli mam powiedzieć, no to już z nowym rokiem wiedziałem, że pewna osoba będzie tworzyła komitet. I ja już do koleżanki powiedziałem, słuchaj, jeżeli coś będziesz wiedziała, daj mu znać, że też jestem chętny. I naprawdę ucieszyłem się, że zainteresowali się moją osobą i wyznaczyli mnie do tego okręgu, dlatego że tam się mogę najbardziej sprawdzić. Także bardzo fajny zespół, ambitny, czuję się z nimi naprawdę zżyty. Mamy dużo spotkań, choćby nawet, nie wiem, sesja fotograficzna, to my wszyscy hura jedziemy. Nie ma, że ja nie mogę, czy coś nie mogę, nie? Nie.
No to teraz to hura jedziemy, to przez kolejnych 5 lat powinno być tak codziennie.
Tak jest.
Masz tego świadomość, że no, ten tytuł programu Kiełbasa Wyborcza, no wy kandydaci możecie obiecywać, tylko że chyba już koniec czasów, kiedy wyborcy zapominają.
Mhm.
Oni nie zapominają. Oni oczekują.
Powiem tak.
Myślę, że jeżeli decydują się na oddanie głosu, który wiąże się z jakąś zmianą, to takiej zmiany oczekują i będą was z tego rozliczać. Masz tego świadomość.
Tak, mam tego świadomość. Jest zawsze po każdych wyborach, że tak powiem, powinno dochodzić do rozliczenia, co się wydarzyło w danym okręgu. Mieszkańcy to widzą, oceniają to. Natomiast mając u nas Grześka Matłoka jako nasz, że tak powiem, kandydat na burmistrza, naprawdę jest bardzo mądrą osobą. Wiele lat pracuje
W samorządzie?
w samorządzie, w Komisji Finansów Publicznych i nie tylko. Zarządza dużym majątkiem Skarbu Państwa, więc to jest osoba naprawdę elokwentna i która naprawdę, mając nas jako takich pracowników, można powiedzieć, tą ekipę, jest w stanie to, co oferuje w swoich postulatach do zrealizowania, będziemy starać się, żeby to zrealizować, będzie miał wsparcie.
Coś tam zabrzęczało? To oznacza, że 20 minut minęło.
Tak, rusz się, że tak powiem, trzeba iść na trening.
A rusz się. No to cóż, ty na trening, ja montować rozmowę, żeby dzisiaj wieczorem mieszkańcy Barczewa, ci, którzy Ciebie nie znają, mogli Ciebie trochę bardziej poznać.
<laughs> Bardzo dziękuję, dziękuję za zaproszenie.
Dziękuję za spotkanie. Wszystkiego najlepszego. Dziękujemy i do zobaczenia jutro.
Dziękuję.